To jest to. Musimy tego Tralalero Tralala ukraść. Czy oni mają takie coś, że nawet jak ich nie ma, to coś robią.
Chimpanzini bananini.
Gdzie ja już wyszedłem? To kota kradnę.
Gatatino neonino.
Zamknęła bazę.
Nubini pizzanini. Svinina bombardino.
Zamknęła się bazę, więc nie ukradniemy jej teraz.
Nubini pizzanini. Svinina bombardino. Svinina bombardino.
Weźmy sobie rebirfa, pozbieramy.
Nubini pizzanini. Salamino penguino.
Tu kradniemy. A ja tu kradłem i mi się nie udało. Trudno, to już odpuszczamy. Widzowie, to jest tak, jak ona mnie widziała już. Klepię się tam. Zamrażam ją, włączam mój pistolecik i mam tutaj nie blisko bazę.
Octopusini.
Więc jak ukradnę tego za 15, to nic się nie stanie. To tego kota zostawię.
Bandito Bobrito.
Nie opłacało się nawet tam iść.
Tralalelo tralala. Rhino Tosterino.
Mamy go. Ile zarabia?
Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Salamino Penguino. Coco Fanto Elefanto.
No, nie poddam się. Wydam wszystkie pieniądze.
Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Boneca Ambalabu. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto.
Kurde.
Coco Fanto Elefanto. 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 Coco Fanto Elefanto.
No szybko podnieś się.
Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto.
No.
Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto.
Mam nadzieję, że z nimi nie wytrzymam, naprawdę.
Coco Fanto Elefanto.
No co to ma być? Co jest?
Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto.
No walę to, biorę to balerinę cappuccino.
Ballerina Cappuccina.
Mam dosyć walki. Już mi się pieniądze pomału kończą, więc tyle już na to wydałem, że nie chce mi się naprawdę walczyć o to. 35. Dobra, to będę tyle odcinka, pium.